Siemaneczko, ja jestem P P J M Games. Witam was w Farming Simulator dziewiętnaście na serii Sandomierza. Dzisiaj zajmiemy się siewem pszenicy. Mam w końcu te pola kupione, więc pora coś pozasiewać. Hmm, tylko poczekać, bo ja save'a sobie czytać. Trzeba sobie to poustawiać. W pięknym tego słowa znaczeniu. O, elegancko. Mm, dzisiaj mówię, zasiejemy sobie pszenicę. Mam nadzieję, że mi nasion starczy. Nie to będziemy się podjechać. Mm, ale tak, dzisiaj mamy akcję siew. W następnym odcinku, jeśli dobrze pójdzie, pasujemy sobie siano, znaczy trawę, przepraszam, bo no, mam trochę tej roboty, co nie miara, ponieważ mam trzy łąki do zebrania. Z jednej łąki zostawię sobie dla siebie, a z dwóch sobie zasieję. W zasadzie mam trzy pola. Przepraszam, bo jeszcze mam stare pole, które będzie łączone w przyszłości. Trochę je też nie łączyłem ze sobą, ponieważ yy, wolałem sobie to odpuścić ten sezon. Yy, i dopiero w następnym sezonie sobie to wszystko pozasiewam yy, razem. A to nie jest pole, kurwa. Kurwa, daleko pojechałem, ja pierdolę. Się już tak jebłem. Bo się tak trochę po, yy, podekscytowałem, znaczy podekscytowałem, źle powiedziane. Yy, zakupiłem sobie dzisiaj yy, farminga yy, dwadzieścia dwa. Się trochę tak zakręciłem w tym momencie. No dobra, lecimy z tematem. Sieję dzisiaj sobie case'em, yy, bo gabarytowo nie oszukujmy się pod ten zestaw. No większego ciągnika nie zapnę, Kubota i tak yy, troszeczkę dostał palnik yy, z kosiakami, choć niekoniecznie, bo wystarczająca moc była właśnie przez te, na te, na te kosiarki. Ale tak. Yy, pozgrabiłem sobie wszystko teraz poza odcinkiem, znaczy oglądałem sobie wszystko poza odcinkiem związanego z grabieniem, więc yy, zostało tylko popasować. Jeszcze mi zostało zasiać kukurydzę i zasiać sobie słonecznik. Z tego co kojarzę, mogę wszystko już siać jednego dnia, czyli słonecznik, kukurydzę, ale napiszcie w komentarzach, byście chcieli dwa odcinki zasiewów, słone-, znaczy odcinek ze słonecznika i z kukurydzy, bo zarówno nie wiem, czy robić takie coś, czy po prostu nie yy, przewinąć sobie czasu, znaczy nie przewinąć yy, czasu, to, to jest inna inaczej, tylko czy nie zrobić tego poza odcinkiem, yy, bo po prostu czekajcie, bo to muszę trzy dwa sobie wpisać, widzę, że bo mam za duży zapas O, mam po prostu za duży zapas. Dużo i tak jeszcze bierze, widzę. Ale trudno. Mm, jest tak. Mm, udało mi się zakupić Farminga. Już na Steamie. Pierwsza gierka, która będzie na Steamie, bo ogólnie ten farming jest też tylko i wyłącznie na wersji pudełkowej. Więc coś nowego, coś bardzo nowego dla mnie. No, yy, ale zobaczyłem, że pojemność yy, owa, yy, no to jest trzydzieści pięć giga, więc <laughs> to ja na premierę raczej odcinka nie będzie, bo yy, będzie mi to pobierał dwa, dwa dni raczej. Yy, więc tutaj sobie będę musiał jakoś pokombinować. A zobaczymy. Ale tym się nie przejmujemy. Farming zamówiony, zakupiony yy, został. Więc tu już jest plus. Będzie, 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 będzie grane ogólnie już, jeśli to przyjdzie. Po drugie, związanego z tą serią teraz, jak wspominałem, będziemy robić ten zasiew, zbiór w następnym odcinku z siana, znaczy siana trawy. I tak, jak wspominałem, jedno pole idzie na, dla mnie, stricte dla mnie do pasze, do, na kopasza. Dwa pola idą, że dwa, znaczy, przepraszam, tam to już byliśmy jako jedno pole. Jedno pole duże, nowe, idzie dla mnie na e, jedzenie dla bydła. Druga łąka idzie na sprzedaż. Siano, e, kiszonki. Ogólnie muszę zobaczyć, jak wygląda sytuacja cenowa z biogazownią, bo jestem bardzo ciekaw. czterysta pięćdziesiąt. Biogazownia trochę mała, średnia cena. Ale z drugiej strony nie jakoś mnie to nie zraża, bo tam podejrzewam, że jakieś siedemdziesiąt kulek powinno być, więc siedemdziesiąt kulek, e, więc to jakieś tysiąc, o tysiąc osiemset a siedemdziesiąt, więc myślę, że dość dobry kwit z tego będzie. Około osiemdziesięciu, nawet lepiej. W zależności wiadomo, jak będzie mm, z tą wydajnością. No wiadomo, na wiosnę zasiałem, yy, znaczy na wiosnę, na, na, na lato, lato zasiałem trawę, niby na, na wiosnę w stu procentach, ale nie przemyślałem tej opcji, że jednakowoż trzeba jeszcze na wiosnę, jeśli się nie zbierze, trzeba zasiać, posiać jeszcze nawóz, bądź gnojowice, wiecie, na się na nawóz, żeby jednak to sto procent faza była. Niestety mi się nie udało na sześćdziesięciu sześciu procentach. Ogólnie jest dobrze. Ciekawy właśnie jestem, jestem bardzo ciekaw, jeśli jak chodzi mi o Farminga dwadzieścia dwa, jak to będzie związane z płodozmianami, z tym wszystkim. Bo teraz mam tylko tak, wios-, wczesne lato, środek Wczesne lato, środek lata, późne lato, tak? Chyba w dwudziestej dwójce, tak tylko tak się spojrzałem, że będą chyba miesiące. I będzie można ustawić sobie od trzech do dwudziestu, chyba ośmiu dni miesiąca. Więc to jest chyba bardzo, a to <laughs> bardzo realistyczne. Eee, ale prawdopodobnie mm, tak człowiek nie będzie, żadne chyba, chyba nikt nie będzie na dwudziestu ośmiu dniach. Eee, bardzo to wątpię. Ale to wiadomo, mm, gdybania. Po drugie, jeśli chodzi o rozmian, ciekawe jak to będzie rozwiązane. Ja nie patrzę na to, bo chcę mieć fajną tutaj zajawkę właśnie, jak to będzie rozwiązane w tym farmingu dwudziestej dwójce. Eee, no bo mówię, no jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw. Mówię, no mógłbym to oglądać, ale jestem takiej zasadzie też, powiedzmy, jak cały team M S T, że wolę się tu zapatrzyć w tej grze, a zobaczyć, kurwa, nie tak jak chyba słowo nawet. Yy, przejrzeć tą grę dopiero na własnych oczach. Tam wiadomo, jakieś maszyny co będą, to tam spoko. Ale tak stricte gameplayów nic nie oglądałem, nawet Farmconu, czy tam ich, te, takich tam transmisji tam co były, wszystko związane z Farmingiem dwadzieścia dwa. No tylko wiem, że były winogrona, tylko tam to uprawy jakieś tam będzie, że będzie prosto, chyba winogrona. No i ta cała taśma produkcyjna, więc yy, tylko tyle wiem. Resztę wolę sobie nie spoilerować, yy, będę miał wszystko yy, tutaj na wyciągnięcie ręki, jeśli yy, ją w miarę szybko ściągnie i będzie można to yy, od razu nagrywać, bo wiadomo, no pierwszy powiedzmy dwa miesiące, czy nawet więcej, podejrzewam dwa miesiące dziś nie będzie na razie żadnych modów yy, związanych właśnie do, do farminga dwadzieścia dwa. Hmm, czekajcie, bo chciałem jakieś fajne oświetlenie sobie ustawić, tylko że chyba, o, Wola Bródnowska, Wola Bródnowska ma zajebiste oświetlenie. Sobie tę Wolę Bródnowską ustawię. Hmm, I właśnie o to chodzi, że yy, dopiero mody prawdopodobnie będą wychodzić po dwóch miesiącach. Wiadomo, jakieś tam, chyba że przekonwertowywanie będzie można, możliwe będzie, bo jeśli nie, no to będzie lipa. A podobno Giantsi, z tego co kojarzę, nie, nie dadzą tej, nie dają tej możliwości właśnie konwertowania z poprzednich farmingów, co chyba jest nowością w ogóle.
Yy, I tej opcji nie dają. No ale wiadomo, to też yy, w ogóle podobno niby inny silnik graficzny. Ja tylko tyle spojrzałem, że fajnie, tam jakaś animacja będą właśnie tego wysypywanie, te dźwięki klap, przyczep, dźwięki silników, skrzynia biegów, yy, że po prostu będą wszystkie te wajchy latały. Yy, więc tutaj jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Yy, ale mówię, to człowiek będzie wszystko oglądał, jak to będzie miał. Teraz tak, no widzicie, elegancko robota idzie. Pół pola zasieliśmy, ale dopiero dziewiąta, dziesiąta minuta. Dwie minuty na dojazd, tam trzy, więc myślę, że chociaż to jedno pole w dzisiejszym odcinku nam się uda, bez poprzecinka liczę. Obsiać w miarę możliwości, roboty akurat tam dużo nie ma, mm, więc tutaj się naprawdę cieszę, że to się udaje robić w miarę przyzwoicie, mówię, bo pszenicę teoretycznie ja już powinien mieć dawno zasianą w pierwszym dniu, a temperatury niestety nie było, więc dopiero drugiego dnia mogę sobie siać. No jeśli dobrze pójdzie, no to teraz ja będę sobie obscylował w tym, żebym mógł siać yy, sobie na, na jesieni, bo trochę tutaj jest problem, owiec tylko trzeba nie na wiosnę siać, bo wiadomo, owiec jest wiosenny, ale chyba raczej zboże już przerzuca się chyba też na, na zimówki, bo słabo tu coś widzę z tym sianiem. Będą bardzo późne zbiory. Po słoneczniku później nie wiem co będzie. Ogólnie powiedzmy teraz tak, kukurydza, słonecznik, kukurydza, nie. Co tam by było? Dobra, nie to chciałem, sorry. A to było kontrol S. Yy, to nie wiem, czy ma tak mam ustawione. Ale mało ważne. Słonecznik, kukurydza. Yy, słonecznik. Tak, czekajcie, tam miałem tak. Czyli musiałem sobie tam ten rzepak, bawełna, owies, zboża żadne nie wlatują na te dwa kawałki z tyłu. Więc prawdopodobnie wleci rzepak tam z tyłu. Później po rzepaku na dzierżawie oczywiście, bo to chodzi o dzierżawę. Po dzierżawie co by lepiej pasowało? Przynajmniej zboże. Więc tam będą zboża. Więc już mam jakiś płodozmian mniej więcej w głowie, jaki tam by wychodził. Eee, tutaj był ugór, z tego co pamiętam, strączkowy, dlatego mi zboże wychodzi na jeden dwadzieścia. Eee, więc tu mi wychodzi bardzo pięknie. Właśnie tutaj płodozmian. Chyba jedno coś wyjdzie na jeden osiem, no to tak powyżej jedynki czy nawet jeden zero to już jest bardzo nowy płodozmian w miarę możliwości. Grunt, żeby to nie schodziło poniżej dwójki, bo jak to będzie schodziło poniżej dwójki, no to troszkę będzie lipa.
Tutaj coś było słonecznik, tu nie było kukurydzy? No to pamiętam. Eee, a zobaczmy, z ciekawości, kukurydza. Eee, później będzie co, rzepak, no to słonecznik, no to powiedzmy, że to jest ten podozbiór, bo to dokładnie aż tak nie pamiętam. Eee, ale mówię, fajnie to ułożyło się. Eee, teraz moja pszeniczka wlatuje. Fajne trzy konkretne pola. Jeszcze będę chciał wykupić w przyszłym sezonie tak, żebym mógł do granicy praktycznie. No, czyli się potrzebował sześć, sześć, trzydzieści siedem. Dobra, no ze stówę. Może ciut więcej jak stówę. Tu stuwa już zostaje, co nie? Wtedy zrobić takie jedno konkretne pole i... Ale zobaczymy. E, ogólnie też chciałbym dość ciut jeszcze trochę dalej lecieć z tymi e, polami. Mówię, zobaczymy. <clears throat> Jeszcze wracając do Farminga dwudziestej dwójki. Też jestem ciekawy, yy, czy byście tu chcieli, <clears throat> jeśli wyjdzie Farming dwadzieścia dwa, czy byście chcieli, aby kontynuować serię na Rolnik Sandomierze, bo ja mam w takim planie właśnie coś takiego zrobić. E, bym, wiadomo, Farming dwadzieścia dwa będzie niszowy, będzie nowy, ale powiedzmy jako dodatkowy, powiedzmy jeden odcinek mm, właśnie w zimę, powiedzmy dwa odcinki, powiedzmy jeden wlatuje o piętnastej, drugi wlatuje o siedemnastej czy osiemnastej. E, to jest kwestia już yy, no dogadania, że tak powiem, ale to jeszcze będę chciał taki zrobić taki typowy odcinek informacyjny, yy, bo będę chciał coś zorganizować na dwudziestkę dwójkę i mam nadzieję, że to wyjdzie. Wiadomo, plany się rypią, tutaj też miałem wywiad z, z jednym, jedną osobą. Trochę ja skróciłem e, sprawę, nie powiem, ale jeśli on miał czas, ja nie miałem czasu, tego co pamiętam. No i trochę tamta, mm, powiedzmy, rozkmina tego, tej osoby nie za bardzo mi pasowała w sensie rozgrywki, bo miała być fajna seria na Dobrnicy, na multi, ale koncepcja jego i koncepcja moja za bardzo nie, nie wchodziły tutaj w żadne możliwości właśnie, po prostu się gryzło to. Wiadomo, teraz dzięki modelowi Global Company, no to można było sobie, można sobie bardziej żaby. No i tak było dogadane, że bierzemy sobie po trzy pola, powiedzmy, nie pamiętam dokładnie ile, tam mam mieć tam trzysta tysięcy chyba kredyt, trzysta tysięcy na koncie.
I mieliśmy za to zakupić maszyny i kupić sobie pola, ewentualnie budynki. Postawić w tej kwocie. No i mieliśmy sobie wziąć po dwa pola dzierżawy. No ale mówię, że tak byśmy się ugadali, że po dwa pola dzierżawy, ale kolega tam, znaczy ten, ta osoba powiedziała, że dzierżawy, że można brać po dziesięć dwadzieścia dzierżawy pól. No to odpowiedzcie sobie sami, czy to by był taki sens. Bo to ma być granie na, właśnie miało być granie w sensie na multi, rozwojowe i trochę rywalizacji. No ale jeśli taka koncepcja wychodzi od kogoś, który chce wziąć powiedzmy dziesięć pól, a ty masz trzy pola, to wiadomo, on, to ta osoba się prędzej rozwinie yy, i będzie mogła powiedzmy szybciej to sobie skończyć serię. Ja też powiedzmy mógłbym sobie takie coś zrobić, ale to <laughs> było gadane tak jak tutaj mają chłopaki z M S T, bo ich oglądam, no to takie przykłady daję właśnie z nimi, że oni powiedzmy biorą dwa dzierżawy, tam hektar dzierżawy, nie wiem jak to dokładnie są dogadani, hipotetycznie powiedzmy, że tam hektar dzierżawy miał być. Wiadomo, teraz maszyny mają większe, no to tam inaczej trochę liczone. Ale gdyby nawet to dwa pola niech mają dzierżawy. Mieliśmy właśnie się gadać, że mamy maksymalnie trzy hektary, mamy trzy pola dzierżawy. A on powiedział, że będzie brał ile będzie chciał. No to widzicie, może też tam trochę zbytnio się nie dogadaliśmy z tym względem, no i trochę mnie to też powiedzmy ruszyło. A też no, próbować robić coś na siłę. Wiadomo, to już miało ruszyć jakieś cztery miesiące temu. Ta seria to bo już miało bardzo dawno ruszyć. Ale niestety mówię, przez to, że też robota, po pierwsze, ten plan jego w rozgrywce mi nie pasował. Mi chodzi o takie, no mi też pasuje w trasach, w ciężarówkach, więc nie byłoby takiej, powiedzmy, częstotliwości wrzucania filmików na kanał. Z jego strony, jak zarówno z mojej strony. Bo nie wiem, powiedzmy, w laty, nie wiem, nie będę narzucał terminów, nic z tym związanego. Ciężko mi stwierdzić. Ale e, ogólnie planuję takie coś zrobić z kimś e, chętnym właśnie. Mm, ale tu my to jeszcze będzie info wrzucane, będzie Discord wrzucony, będzie sprawdzanie łącza mojego internetowego, bo ogólnie zmieniłem internet na mobilny, yy, co mnie trochę ubolewa, a światłowodu tutaj nie ma. Eee, chociaż yy, ja bardziej liczyłem właśnie pod względem wysyłania yy, internet, no to pod względem wysyłania mam zajebisty internet, jak na te moje tutaj możliwości wioskowe. Bo jeśli wiecie, to ja mieszkam na wsi. No i pracuję na wsi, bo jestem, mam gospodarkę. Eee, po drugie, Eee, pakiet dość duży, bo dziewięćset giga. Eee, wyrwało, urwało się urwać. Eee, filmówka, bo filmówka, ale udało się ogarnąć. Eee, to tak średnio mi pasuje. Wiadomo, dziewięćset giga w dzisiejszych czasach, no to widzicie, sam Farming trzydzieści, dwadzieścia dwa sobie będzie miał pobierania mm, ile, żeby wam nie zełgać, trzydzieści pięć giga, jak wspominałem. A mobilny internet wiecie jak, jako to ma bolączkę. Więc y, troszeczkę się mm, tego obawiam. E, jak to wyjdzie, wiadomo. Mm, z czasem, z tym wszystkim. Jak to długo się będzie pobierało, musiałby komputer chodzić pewnie całą noc, bo wiadomo, na ranem jest najlepszy upload. E, właśnie, no upload, upload to nie. No upload to jest ogólnie cały czas, no, w miarę dobry, bo tam pod osiem dziesięć mega wychodzi, więc y, tutaj y, nie mam, mam, nie mam aż tak y, źle z uploadem. Mówię, no dziewięćset giga y, y, pakietu, bo mówię, to jest luks. Mm, tylko mówię, w dzień jest lipa, jeśli chodzi względem yy, weekendowym, bo w dzień to jeszcze pół biedy, no ale wiadomo, w zimie to jeszcze pół biedy będzie można siedzieć, w, no wiadomo, w sezonie to człowiek tak nie posiedzi, ale prawdopodobnie z tego co oglądałem w okolicy już światłowody ciągną, tutaj siedem kilometrów ode mnie światłowody są położone. W gminie, w której mieszkam, ogólnie powiedzmy w gminie, <clears throat> w gminie, w której jestem, prawdopodobnie też są światłowody już pociągnięte, tylko jeszcze nie są podłączone bezpośrednio do klientów. Jeśli dobrze kojarzę, to są światłowody, bo e, te kolejne są wkopywane, cztery kilometry dalej były wkopywane, więc myślę, że tutaj przez to, że kostki są i gmina nie chciała, żeby przekopywać, on to prawdopodobnie przez to dawali na słup. Więc myślę, tu w ciągu dwóch lat światłowód będzie. No ale wiadomo, przez dwa lata zanim te światłowód pociągną, no też można, będzie się trzeba pomęczyć jeszcze. Ale wiadomo, na światłowód to światłowód, nikt nie przebije, nic nie przebije, choć nawet, nawet naj, powiedzmy teoretycznie najgorszy pakiet yy, światłowodu, czy powiedzmy sto na piętnaście, bo nie, nie wiem dokładnie tam teraz pakiety jakie są, a gdyby sto na piętnaście, to i tak yy, jest lepszy pakiet niż byś miał mobilny internet, yy, to dziewięćset giga, dziewięćset giga pakietu i wiadomo, ten upload z downloadem się miesza, bo mm, wiadomo, Na światłowodzie też to jest. No nie ma co się oszukiwać, ale w światłowodzie aż teoretycznie chyba tak nie, nie tracisz pakietu, bo mówię, ja w dzień mam do dwudziestu pięciu megabitów, czyli dwa i pół megabajta na sekundę pobierania. Nawet i więcej, w zależności. A w dziś wieczór bądź w weekend ja mam tego do pobierania tylko i wyłącznie pięć i to w dobrych porywach do ośmiu megabitów maksymalnie. A wiadomo, to się waha, jak nie powiem co na czym. Więc na światłowodzie tak akurat tak tego nie czuć moim zdaniem, bo światłowód gdyby na to pięćdziesiąt procent prędkości stracił, hipotetycznie, no to i tak powiedzmy ze stu megabitów yy, zostaje wam i tak pięćdziesiąt megabitów, czyli pięć mega pobieranie. A powiedzmy upload, yy, upload się nie zmienia, bo nie raczej wątpię, żeby aż tak ludzie wysyłali, więc upload się praktycznie nie zmienia. Tak wiem, tutaj jest, jest weekend. Teraz co nagrywam, yy, sprawdzałem sobie łącze. Nie, w, w, sobotę, w sobotę sprawdzałem sobie łącze. To był download na poziomie trzy i pół, a wysłanie było na poziomie ośmiu, więc u mnie wysyłanie jako tako się nie zmienia. Wiadomo, niby teoretycznie macie jeden B T S, bo u mnie yy, ja jestem takim kuźwa, powiedzmy, no nie tyle zadupiu, co anteny nie są aż tak częstotliwe, nie są taką częstotliwością, bo yy, siedem kilometrów powiedzmy yy, ode mnie, a szosą, no to jest jedna antena Orange, bo ja mam internet z Orange. Stacjonarny dziesięć na jeden, zajebista prędkość, no ale ogólnie do oglądania codziennego filmiku do, do wysyłania tragedia. Po drugie, yy, ogólnie cały obręb yy, trzech B T S-ów, które ma Orange u mnie w okolicy, yy, jest od czterech do siedmiu kilometrów. I przeważnie jest ten B T S tak ustawiony, że ustawia na ten najdalszy, z tego względu, że tam już mają prawdopodobnie światłowody, bo tego co widziałem, to światłowody już tam mają. Ten mobilny internet im tak nie potrzeba. Plus ma bardzo dużą yy, liczbę B T S-ów, bo tu ma w ciągu czterech kilometrów mają dwa B T S-y. Play ma najlepiej, bo ma chyba pięć B T S-ów yy, w linii prostej, a Orange ma tylko jedną, znaczy dwa, sorry. I też w linii prostej macie Nie, sorry, jeden B T S cztery kilometry, a drugi siedem kilometrów. Nie, nie proste. Mm, ja niestety muszę ściągać ten B T S dalszy, z tego względu, że e, ja nie mam możliwości podłączenia się internetem, sorry, e, z drugiej strony, ponieważ e, jestem tak usytuowany, mam w środku pokój, ogólnie mam cztery pokoje, jestem środkowym, powiedzmy w cudzysłowie, u mnie jest taka elka pokoju. Jest jeden pokój, drugi pokój i jest jeszcze w takiej elce trzeci, czwarty pokój. Ja jestem w tym środkowym i nic gruchy, nic petuchy, i tutaj jest tylko najlepszy, najlepszy. Sorry, włączyłem nagrywanie, musiałem chwilę spauzować. Yy, dobra, dojeżdżamy do końca, będziemy to kontynuował i myślę, że i myślę, że będzie wszystko dobrze. Dobra. Nie będę was zanudzać, bo już odcinek prawie parędziesiąt pięć minut. Jeśli odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.